Dzień dobry. Sobota, dwudziestego szóstego marca. Godzina trzynasta trzydzieści mniej więcej. Piękna pogoda. <coughs> Znaczy, trochę się ochłodziło. Troszkę jest chłodniej niż wczoraj. Z każdym dniem temperatura zjeżdża, ale jest pięknie. Mimo wszystko jest cudownie. Teraz jest, nie wiem, może siedemnaście stopni, ale już czuć taki, taką inne, inne powietrze. Do tej pory było to powietrze bardzo ciepłe, a teraz już czuć takie, że gdzieś tam jeszcze może do nas te ruskie świństwo przyjść. No zobaczymy. Ale nie no, na razie nie możemy narzekać. Ale z tego, co się orientowałem, to od tygodnia... Kurde, jak to zaczęło wiać teraz, nie wierzę. Tak mówiłem, przed chwilą do siebie mówiłem samego, patrz, jak fajnie nie wieje. No ale właśnie. Jesteśmy z psem na dworze, to jest taki spacer. O, właśnie po to jest ten spacer. Żeby pies się wytarzał, bo ona była dzisiaj wykąpana. Bo już była taka brudna, dosłownie te włosy to już miała posklejane. Każdy w inną stronę. No była po prostu już obrzydliwa. I postanowiliśmy ją wykąpać. Ja zawsze robię tak, że jak jest taka pogoda jak teraz, to ją kąpiemy. Ja z nią tutaj dojdę do takiego najbliższego parku i ona po prostu dosłownie w ciągu pół godziny będzie sucha. No bo się wytarza, wybiega i to szybko się jakoś tak dzieje. Natomiast, gdzie jest ta słuchawka? Natomiast w domu to ona potrafi leżeć przez cały dzień. Na przykład jeśli to jest zimą i nie na dwór po kąpieli nie wychodzę, to potrafi cały dzień, mimo, mimo że my ją jeszcze podsuszamy suszarką, no ale to już do końca się tego nie da wysuszyć. I ona potrafi przez cały dzień leżeć pod kocem i się tam trząść, bo jej jest zimno. Takie ma mokre włosy. No ma strasznie tych włosów dużo. Każdy pies ma włosów mnóstwo dużo, ale ona to ma jak owieczka. Tam z góry, żeby się dostać, to chyba trzeba ją wygalać, bo tak to się nie da rady tego zrobić. No, sobota na razie upłynęła bardzo fajnie. Syn wygrał mecz dwa jeden. Ja też tą swoją sprawę posunąłem mocno do przodu. Bardzo mocno do przodu. Także zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Tak właśnie cały czas myślę o tym, bo ta decyzja zmieni moje życie na lepsze mocno, ale też zmieni moje życie na gorsze. Niestety. Tak to właśnie w życiu bywa. I teraz cały czas próbuję sobie w głowie to jakoś ułożyć, czy, czy to lepsze, które na pewno będzie, yy, będzie warte tego, żeby do tego gorszego się przyzwyczajać. Hmm, nie wiem. Ale byłbym durniem, gdybym nie spróbował. Tak mi się przynajmniej wydaje. Po prostu byłbym durniem, gdybym nie spróbował.
Ale co będzie dalej? Nie wiem. Decyzji jeszcze nie ma. Czy decyzja już jest? Decyzja już jest, ale cały czas jeszcze jest szarpanie się samego. Samego z sobą. Ciekawe, jak to wideo będę oglądał za, za rok, czy będę się z tego śmiał, czy będę płakał. Zobaczymy. Dlatego takie wideo warto nagrywać, moim zdaniem. Bo kurczę, zostaje coś. Tak jak zapisywanie w pamiętniku. No, pamiętnik, jakbym teraz sobie czytał coś, co nabazgrałem tam dziesięć lat temu, to podejrzewam, że nieraz bym się uśmiechnął do siebie. I może by się łezka też polała nieraz. Fajna sprawa, nie? Dlatego każdego zachęcam, żeby coś takiego robić. To niewiele kosztuje. Zwykły telefon, ciach, ciach i już. No, tylko wczoraj miałem problemy z tym telefonem, z tymi filmami, bo jakoś mi się to wszystko poprzestawiało, że maksymalnie mogę nagrywać osiem minut. Ja to dzisiaj próbowałem przestawić. Nie ma takiej w ogóle opcji. Jedynie co zrobiłem, to przywróciłem fabryczne ustawienia i mo- może to się jakoś tam poprawi. Nie mam pojęcia. Dlatego te osiem minut jak wyskoczy, to zaraz zobaczymy, czy się film przerwał, czy nie. Dlatego wczoraj te wideo były takie poszarpane. Na cztery odcinki w ogóle. <laughs> cztery po osiem, to i tak długo. trzydzieści dwie minuty. No to bardzo długo. Nawet sobie sprawy z tego nie zdawałem. Także one są takie poszarpane i tam wątki się pogubiły jakieś pewnie, bo, bo po prostu no ciężko tak dograć coś. Nie wiem, jak, jak to trzeba by zrobić. Ja tam starałem się to, co mnie pamiętałem, co mówiłem, a już nie było nagrywane, to mówić, ale tak tylko słabo to chyba wyszło. No, zobaczymy. Tu jest teraz pięć jedenaście. No to jeszcze mamy trzy minuty. Niecałe. Zobaczymy, czy się rozłączy. Jak się rozłączy, to znaczy, że coś jeszcze trzeba pozmieniać, ale co? Tam nie ma takiej opcji w ogóle, jakieś że ustawienia czasowe, jakieś ograniczenia, nie ma, nie ma takiego czegoś. Albo ja do tego jeszcze nie doszedłem. Zaraz będę sprawdzał, bo teraz dopiero do domu wracam z psem. Szybko po meczu. Później jeszcze zakupy, tam pojechaliśmy wszyscy razem. I teraz jeszcze psa wykąpaliśmy. To jest pół do drugiej, tak? No to sobie teraz jakiś obiadek. Coś dzisiaj nie ma obiadu, bo rano był obiad. Przed meczem jedliśmy zupę. Ale tak sobie pomyślałem, że korzystając z pogody, dzisiaj będzie grill. Kiełbacha. Kiełbacha z grilla jest najlepsza. Ja tam lubię kiełbasę z grilla najbardziej. Czasem jakąś rybę. Też fajnie. Kurczak. Kurczak. Wolę kurczaka pieczonego osobiście niż z grilla.
Rybkę tak, pstrąg, pstrąg jak najbardziej. Na takim wolnym ogniu super, super sprawa. Jakieś karkówki nie przepadam, dla mnie to jest wszystko za twarde. Jakieś takie, jeszcze chyba dobro nie jadłem karkówki, a jadłem już na sporo imprezach różnych takich, kucharze byli profesjonalni i, i niestety to dla mnie to, to samo. Zawsze podeszwa. Raz tylko koleżanka zrobiła karkówkę, która mi smakowała, bo była miękka, ale ona moczyła ją w saletrze. Ale tam wszyscy się dziwili, że jeszcze się takiego czegoś używa, ale okazało się, że ta saletra tą karkówkę zmiękczyła. No to było mięso, które było naprawdę dobre. <coughs> Także jak ktoś chce zrobić miękką karkówkę, to trzeba poczytać o saletrze. O, zaraz, osiem, siedem, siedem zero siedem, czyli jeszcze minuta. Zobaczymy, Adelka, jeszcze minuta. Ty tu już prawie sucha jesteś, zobacz. Prawie sucha. W domu poważnie, ona by schła cały dzień dzisiaj, już by nie wychodziła spod koca. Bo jej, jej, jej jeszcze jest zimno, jak ją kąpiemy. To jest dziwny pies w ogóle. Tak jak mówiłem, słońce to jej żywioł. Pół minuty, zobaczymy, czy rozłączy. Jak rozłączy, to znowu coś dogram, może albo już nie. W zasadzie tylko ten spacer, że jest po kąpieli, chciałem pokazać. Nie wiem, na razie wszedłem z nią, żeby się osuszyć, ale być może jeszcze pójdziemy po południu na jakiś spacerek. Zobaczę, jaka tam będzie sytuacja. Z tym grillem, z tym wszystkim. No chodź do mnie. Maluchu. No, także bardzo... O, rozłączy? Nie, idzie dalej. No to elegancko, czyli wystarczyło zmienić ustawienia fabryczne. I wszystko wróciło tak, jak było. Ja coś tam kiedyś, coś tam się bawiłem jakiś czas temu, dlatego tak pomyślałem, że coś tam możemy pozmieniać. Ale co ja zmieniłem, to nie wiem. Ja tak mam czasami, że coś tam kliknę, nie wiem co kliknę, ale kliknę, później się coś zmienia i mówię, kurde, jak ja to w ogóle zrobiłem? Co ja mam teraz zrobić? Jak to w ogóle przestawić? Kiedyś w telefonie, kliknięcie telefonu, czy jak, kurde, jak to wieje. Przecież tylko... O nieważne. Yy, bawiłem się, bawiłem się i zmieniłem sobie język na jakiś język arabski. Na chwilę tak sobie mówię, a cyknę sobie, jak już sobie wrócę. Kurde, jak się zmieniły te litery na arabskie, to ja nawet nie wiedziałem tam jednej rzeczy, która by mi się skojarzyła, czy jakieś tam okej, czy jakieś... No to człowiek by tam się domyślił, że to trzeba wejść. Tam były jakieś tylko kropki, kuźwa i kreseczki, jakieś szlaczki.